Jutro o godzinie 12 w Bazylice Mariackiej w Gdańsku odbędzie się msza pogrzebowa ku czci Pawła Adamowicza. Na ceremonii obecni będą przedstawiciele władz państwowych i m.in. Donald Tusk. Służby obawiają się najgorszego, dlatego już od kilku dni operują w specjalnych warunkach. Donald Tusk już następnego dnia po zamachu na Pawła Adamowicza przybył do Gdańska, by go pożegnać. Tragedia jest dla przewodniczącego Rady Europejskiej wielkim ciosem, ponieważ Paweł Adamowicz był jego przyjacielem i prezydentem rodzinnego miasta. Z racji przybycia szefa RE do Polski i zapowiedzianej obecności m.in. Andrzeja Dudy Służba Ochrony Państwa wprowadziła wyższy stopień reagowania alfa, który daje mundurowym większe pole manewru, długą broń i kamizelki kuloodporne, a osobom strzeżonym zwiększoną ochronę. Zważywszy na to, że Tusk otrzymywał wcześniej pogróżki, a służby za wszelką cenę pragną uniknąć kolejnego zamachu, były premier otrzyma ochronę porównywalną z prezesem Rady Ministrów i prezydentem RP. Najbliższe dni będą wielkim sprawdzianem dla krytykowanej do tej pory SOP. Musimy mieć oczy szeroko otwarte i wzmożoną czujność. Wariat z nożem może się pojawić. Nie wiadomo też, czy zamachowiec z Gdańska nie działał na czyjeś polecenie, powiedział w rozmowie z TVN24 informator z SOP. Donald Tusk pod specjalną ochroną. Odpowiednie organy państwa prowadzą śledztwo w US. Czynu dokonanego przez Stefana W. I dopóki nie wykluczą, że inne osoby publiczne nie są w niebezpieczeństwie, pozostaną szczególnie czujne. Dlatego właśnie Służba Ochrony Państwa działa obecnie na zwiększonych obrotach. Z racji wprowadzenia stanu gotowości alfa funkcjonariuszom cofnięto urlopy i odwołano dni wolne.
Wszyscy obowiązkowo muszą być pod telefonem, gotowi do wyruszenia na służbę, gdy tylko zaistnieje taka potrzeba. Od 5 dni niemal cały aparat państwa skupia się na sprawie mordu na Pawle Adamowiczu i obecna sytuacja w SOP jest tylko jednym z tego efektów. Śledztwo w tym zakresie szefowi MSWiA osobiście polecił premier Mateusz Morawiecki. Także Zbigniew Ziobro, prokurator generalny i szef Ministerstwa Sprawiedliwości, polecił przeprowadzanie śledztwa swojemu zastępcy. Jutro odbędzie się pogrzeb Pawła Adamowicza. Trumna z ciałem Pawła Adamowicza od wczoraj od godziny 17 znajduje się w ogrodzie zimowym Europejskiego Centrum Solidarności w Gdańsku, w którym ma pozostać przez 24 godziny. Po jej zabraniu ZEC ruszy wraz z pochodem do Bazyliki Mariackiej, gdzie zostanie umieszczona na kolejną dobę. Później ciało prezydenta Gdańska zostanie skremowane i powróci do bazyliki, gdzie zostanie złożone w krypcie. Paweł Adamowicz zmarł 14 stycznia około godziny 14. Miał 53 lata.